Siemano mordy, ja jestem PatkosTM, dzisiaj ze mną jest I Love Cats.
Siema.
I dzisiaj nagrywamy sobie, znaczy ja nagrywam sobie PvP z Blocksmc, a I Love Cats robi tam jakieś sprawy i będzie nam dzisiaj towarzyszył w nagraniu.
Dokładnie.
O, idziemy się poklepać. I tylko mi powiedz jedną rzecz. Ile łapek mają zostawić sobie pod tym filmikiem?
Myślę, że 5 łapek dają radę na pewno. Dadzą radę. A jak się uda więcej, to taki specjalny film.
Oczy...
Ten, wiem, zrób powtórkę filmu na Nowy Rok.
Nie. Nie.
Tak.
Nie.
Tak, jak zostawicie więcej łapek niż 5, to Patryk robi powtórkę filmu na Nowy Rok.
Nie, <laughs> nie. Zrobię, wymyślę coś innego.
Tak. Nie. Ale i tak musisz zrobić.
A zrobię jakiś fajny film, ale...
Jak dobijecie więcej niż 5 łapek,
Jak dobi... Nie, zrobimy...
to PatkosTM robi specjal i robi film noworoczny. Robisz.
Nie. Wiesz co?
Tak. Tak.
Jak widzowie zostawią więcej niż 5 łapek w górę, to... Nie.
To robisz film noworoczny.
Chwila jeszcze raz.
Tak.
Napiszcie w komentarzu, jeżeli... Tak, umowa to jest taka, widzowie. Zostawiacie 5 łap, więc jeśli zostawicie więcej niż 5 łapek w górę i od razu po obejrzeniu filmu piszecie w propozycję mi pod komentarzem na film, ja go nagram na kolejny film.
To nagrasz film noworoczny, wiem już.
Możemy się tak mówić?
No, ale też nagrasz film noworoczny.
Jak mi się uda, to nagram.
No. No i dobrze, to wiecie, co macie robić. Myślę, że 5 łapek łatwo zrobić, wystarczy zrobić sobie każdy multikonto. Stawię po łapce w górze i będzie 20 i... No.
Ty, jeśli ten typ jest frajerem, to...
W sumie wystarczy, że chociaż połowa oglądających ten film zostawi łapkę, to już będzie wystarczająco.
Aha. Ten typek mi się wydaje podejrzany, ale niech będzie. Cześć, też mam sojusza z jakimś typem na odcinku. <laughs> Mam sojusza z jakimś typem na tym PvP?
Tak, serio.
<laughs> No serio.
Cześć.
Oj, nie, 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 ja stąd ucieknę. A ten typa sobie ucieknie ze mną. No ej, no wiedziałem, nie, ja wiedziałem, że on jest jakiś nienormalny. Mówię, wiedziałem, no. Typo ma, pokazuje mi sojusza, najpierw mnie nie bije, później jak się klepie, to mnie dobija, no co to jest za typek. Uj, o nie. No halo, on nie laguje Minecrafta, no. Dobra, później mu odpiszę. A chociaż pochwal się, co tam robisz. Teraz.
Ja? Nie wiem, co ustawiam coś. Na kompie. Będę miał za jakiś czas LEDy w pokoju, to też będę co ustawię, będzie wszystko świecić na kolorowo. Fajnie.
No nie, no jeszcze nie po raz tak podpalił, dobra. A, no i ściął mi Minecrafta, no. Jak ja mam 130 FPS-ów teraz, jak nagrywam. To jest nie do pojęcia.
To źle. Tak.
No, zbyt mało jest. 200 było. A teraz mam 300. No i pa, mam laga, no i ścięło mi, zlagowało mi serwer.
Ale cię przerwało strasznie. Nic nie zrozumiałem.
Zlagowało mi Minecrafta ogólnie. O, no i wywaliło mnie z serwera, no. Ja. O. Już jestem z powrotem, bo mi wywaliło z serwera.
Jedziemy się trochę poklepać.
Ja ogólnie sobie wbiłem na mój świat survival.
O, i co?
I... Nie no, ogólnie ostatnio tu padłem w netherze tej, bo gdzieś poszedłem daleko. Bo mi się nie chciało w sumie i... No, a nie miałem i tak jak wrócić, więc... No, jakoś wielce tam nie straciłem, tylko kilo.
Nie! Ty, mój kill, mój kill! Chodź tu! Dobra, zabrałem typowi killa.
Twierdzę bym chciał znaleźć, ale... No, ZW zaraz będę.
Mhm. Nie! Oni mają na mnie, oni nie mają na sojusza. To powinno być zakazane. O nie, typo jest lepszy ode mnie, dobra. Nie! No i jedno HP mnie zawalił. Ogólnie widzowie, oczekujcie ode mnie odcinka. Oczekujcie ode mnie odcinka z Hypixela na moim kanale, bo na pewno go wrzucę. I też sobie kupię Minecrafta Premium. Więc możecie już oczekiwać. Nie wiem kiedy, ale na pewno se wrzucę. Chodź tu, chodź. Jest! Dobra, zabiję go. Odczep się ode mnie. Gnido śmierdząca! No tak, tak, tak. Kuźwa, lamusy pieprzone w dwóch. No.
Przestań.
To dobrze.
I tak będę musiał znowu iść za 10 minut, ale...
No, okej.
Kim mogę to jest?
Mhm. O. Nie no.
Rozpieprzony jest ten świat w tym netherze.
Typo ma jakiś...
Chętnie bym znalazł fortecę, to nie ma. Muszę się... Nie wiem, w którym kierunku iść. Spaliłbym tu wszystko, wysadził te wszystkie drzewa, że... Jeszcze portal oczywiście mam w takim miejscu, że ledwo go widać.
Wiecie, co zaraz odwalam?
No i super.
Ja się typo mnie goni przez pół mapy.
No. A ja popatrzyłem się Endermanowi w oczy.
Teraz dwóch mnie goni, ja
Czaisz, że goni mnie Enderman, to muszę wrzucić do portalu wszystko.
To jest cały czas ten sam typ.
Ej.
Ale typo jest... Goni mnie cały czas. O, uciekaj stąd.
Może dostanę coś za złoto. No tam masz, debilu. To jestem w dupie, bo ten piglin ma dość dobrą zbroję.
Ej, no czemu tu się dwóch jest?
No idź tam, lamusie, czy ty... Aha, dobra, on uciekł z tym, dobra, już się bałem.
Dobra, sklepałem dwóch. O, wal się tam. Ej, no znowu to jest ten sam lamus, który mnie znowu goni przez pół mapy, nie? Co to jest za...
Ta. To nie idź na inny tryb.
Ja... Dobra, widzowie, to będzie na tyle w tym odcineczku. Słyszeliście, ale w kartce, co macie robić. Jeśli to zrobicie, to wrzucę jakiś fajny filmik, bo chociaż się postaram nagrać fajny filmik, no i co? Ja się z wami żegnam i na razie.